Przede wszystkim chciałbym Wam powiedzieć o tym, że NetEase nie troluje graczy, nie troluje data minerów. Tak przynajmniej wynika z wywiadu, który przeprowadził IGN. Jakiś czas temu mówiłem Wam o tym, że ludzie doszli do wniosku, że NetEase specjalnie podkłada takie świnie gdzieś tam w kodzie gry, gdzieś tam ukryte mocno, dodatkowe informacje, które nigdy nie miały ujrzeć światła dziennego, takie jak, nie wiem, nowe mapy, nowe skiny, nowe postaci, tak aby wybadać, kto leakuje te wszystkie informacje. No i tutaj IGN zrobił taki wywiad. No i tam oczywiście zapytali deweloperów o ten trolling. No i oni powiedzieli, że generalnie nie mamy czasu na takie rzeczy, jesteśmy mega zajęci i nie chcemy. A gdybyśmy chcieli, to zrobilibyśmy to nieco inaczej, nieco lepiej. Także mamy jakiś tam plan, powiedzmy półroczny, roczny i trzymamy się go. Chcą dodawać nowe postaci, dwie postaci co pół sezonu, czyli co około 6-8 tygodni mamy dostawać przynajmniej jedną, a docelowo dwie postaci do Marvel Rivals. No i powiem Wam szczerze, że to jest trochę niepokojące, bo powiedzmy na początku, teraz to jest super, no bo mamy nowe dodatki, nie? Nowe postaci i tak dalej, ale powiedzmy za rok, w połowie 2026 my będziemy mieli, na początku mieliśmy 30 postaci, teraz już będziemy mieli blisko 40. Tak więc za rok od tego momentu będziemy mieli no, jakieś 100 postaci, jak nie więcej. Będą musieli zwolnić z dodawaniem postaci, powiedzmy dwie na sezon albo jedna na sezon, bo inaczej skończy im się, no nie, nie skończy im się. Prędzej ludzie przestaną grać w Marvel Rivals niż skończą im się postacie do dodawania. W każdym razie jest to na razie spoko, ale na dłuższą metę jest to niepokojące dodawanie w takiej prędkości nowych postaci. Powinni to robić coś mniej więcej a la Overwatch, do którego później sobie przejdziemy. Ale na razie jest to ok. Także oficjalne stanowisko NetEase jest takie, że nie troluje data minerów, nie mają na to czasu, są ogólnie zarobieni. No i w momencie nagrywania tego materiału, czyli jutro, 21 lutego, wchodzi kolejna faza sezonu pierwszego, czyli jakby druga część. No i wraz z nią druga część fantastycznej rodziny, czyli Human Torch i Ben Grimm, czyli Rzecz, czyli The Thing. Dobra, kolejna rzecz, o której chciałem Wam powiedzieć, to ten wspomniany Overwatch 2. Blizzard, po prostu Blizzard, twórcy Overwatcha 2 mówią, że sukces Marvel Rivals jest dla nich super, bo dzięki temu będą mogli jakby im uciekać, że Czują tą presję od Marvel Rivals, od NetEase, aby ich Overwatch 2 był lepszy. Powiem tak, już jest za późno, żeby ktokolwiek przerzucił się na Overwatch 2. Mieli naprawdę parę lat. Kiedy pierwszy raz, pamiętam chyba w 2017 Overwatch 1 wyszedł, to oni nie mieli konkurencji. To była gra świetna. Ale Overwatch 2 wszystko popsuł. No i w momencie Overwatcha 2 już mieliśmy mnóstwo tych hero shooterów, także tutaj troszeczkę im za późno na to. Także Overwatch 2 ma kogo gonić w tym momencie. Na początku uciekał, ale pojawił się NetEase, pojawił się Marvel Rivals, no i teraz musi gonić. Aaron Keller, jak tutaj właśnie, sorry, trochę się zamyśliłem, Aaron Keller tutaj napisał, że czują tą pozytywną presję i że bardzo się cieszą, że mają takiego wroga, nazwijmy to wroga w cudzysłowie, jak Marvel Rivals. No i kolejna sprawa to tryb PvE, czyli Player versus Environment w Marvel Rivals, coś co ma Overwatch. Jakiś czas temu pojawiły się plotki, że do Marvel Rivals ma trafić ten tryb. No i tutaj IGN przeprowadziło wywiad z producentem gry, czyli Weikongiem W, który powiedział, że na razie nie mamy żadnych planów na wprowadzenie trybu PvE, ale nasza drużyna cały czas eksperymentuje z nowymi modami, z nowymi trybami gier. I jeżeli zauważymy, że coś jest na tyle dobrego, aby to wprowadzić, no to oczywiście podzielą się tym pomysłem z publicznością, czyli z graczami, no i na podstawie ich feedbacku wprowadzą to albo nie. Po pierwsze, jest to świetna decyzja, aby wszystko konsultować z graczami, no bo to gracze są konsumentami tej gry, to my powinniśmy mieć decydujący wpływ na to, co będzie w grze, a co nie, no bo to my kupujemy gry, no ta była za darmo, ale wiecie, o co mi chodzi, to my utrzymujemy ich przy życiu, to my dajemy im pracę. Dlatego to my powinniśmy być takimi największymi konsultantami w każdej branży growej, niekoniecznie filmowej, ale growej na pewno. No i powiem Wam szczerze, że taki tryb PvE dla mnie nie ma sensu w grze sieciowej, no ale może masz inne zdanie, dlatego daj mi znać w komentarzu poniżej. No i ostatni temat, czyli to może być początek końca Marvel Rivals. Jak lubię w tą grę grać, jak gram w nią od czasu do czasu, jak uważam, że jest gigantycznym sukcesem, tak może to być początek końca, ponieważ NetEase zwolnił cały zespół odpowiedzialny za tą grę ze Stanów Zjednoczonych. No i powiem Wam tak, Dlaczego? Przecież gra osiągnęła gigantyczny sukces. Ściągnięto ją, chciałem powiedzieć tak jakby no, sprzedała się, ale no jest za darmo, także pobrano ją w milionach kopii. Rekordy pobite wszystkie. Tutaj ktoś napisał, że gra przyniosła 1,3 miliarda dolarów zysku, a to tylko oczywiście za pomocą battle passów, skinów i takich rzeczy, no nie? Także to jest gigantyczny zarobek. No i zwolnili ich. Dlaczego? Ponieważ NetEase już ich nie potrzebuje. Amerykanie, no wiadomo, z NetEase zrobili grę, no i teraz już ich nie potrzebujemy. Możemy zwolnić połowę drużyny. Dzięki temu nasz szef zarobi więcej, kluczowe postaci zarobią więcej, a my nie musimy już więcej nic robić, tylko możemy dodawać nowe skiny, nowe postaci, także to potrafią robić. No i oczywiście tutaj wylało się takie szambo na NetEase mówiące o tym, że to jest początek końca, że wszystkich zwalniają, że gra się kończy. Powiem tak, z punktu widzenia gracza, gra się nie kończy. To znaczy, graczy to nie interesuje, co się dzieje za kurtyną. Nas interesuje gameplay, nas interesują dodatki do gry, nas interesuje to, jak się gra, to czy deweloper słucha graczy, no nie? Generalnie to nas interesuje. Nie interesuje nas to, czy zostało zwolnione połowę studia. Jeżeli będzie to miało jakiś wpływ na jakość gry, no to oczywiście już się robi z tym problem. Ale dopóki nie będzie to wpływało na grę, no to jest ok, że tak ogólnie to powiem. Oczywiście szkoda z takiego ludzkiego punktu widzenia, bardzo szkoda, że ich zwolnili, no bo oni teraz nie mają jakby pracy, no nie, muszą sobie szukać nowej pracy. Ale z marketingowego punktu widzenia, z punktu widzenia takiego super korpo, no to ja rozumiem, dlaczego to zrobili. No i tutaj Jack Barrows, level designer for Marvel Rivals, czyli taki gość, który powiedzmy projektuje mapy, nazwijmy to. Ja powiedział, że no niestety, ale nasza amerykańska siedziba NetEase została cała zwolniona, no i życzymy im szczęścia i nara, no nie? Także tak jak mówiłem, generalnie jest to słaby pomysł, słabe zagranie ze strony NetEase. Rozumiem ich trochę, dlaczego to zrobili, no bo chcą zaoszczędzić jak najwięcej kasy w tym momencie. Dajcie mi znać, co wy o tym sądzicie, no i co? Zapraszam was do następnych materiałów. Narka.